Cześć, to Marek z Trybu Solo. Tak prezentuje się Na skrzydłach Ptaki Azji. To jest oryginalne wydanie angielskie, które dostałem do recenzji od Stonemaier Games. Polska edycja, nie wiem kiedy wyjdzie, prawdopodobnie w 2023. Nie wiem kiedy oglądacie oczywiście ten film. Ptaki Azji to jest z jednej strony rozszerzenie takie trochę jak poprzednie, gdzie dostajecie nowe karty celów, nowe karty ptaków, które możecie sobie dodać do podstawowej wersji Na skrzydłach, ale jest to też osobna gra dla jednego lub dwóch graczy, więc w tym pudełku znajdziecie instrukcje, nowe planszetki, planszetki graczy, karty celów, kości, to wszystko co jest potrzebne do rozgrywki. Oczywiście w takiej bardziej uproszczonej wersji, bo nie dostajecie tego karmnika czy jakiejś plastikowej tacki na kości, ale tu w tym pudełku jest wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby zagrać na skrzydłach w solo albo dwie osoby. I tutaj troszeczkę zmieniły się zasady, bo jest nowy tryb gry dwuosobowej i solo również. Nazywany po angielsku to jest Duet Mode, czyli taki dwuosobowa po prostu wariant, który dodaje nową planszę, taką mapę, na której będziecie kładli swoje znaczniki i w zależności od tych znaczników będziecie dostawać punkty na koniec każdej rundy, czyli te cele końca rundy się tutaj zmienią, bo one biorą pod uwagę tą mapkę, na której będziecie kładli swoje znaczniki, zagrywając ptaki. Ja za chwilkę Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda w praktyce, pokażę Wam i omówię w skrócie te nowe zasady i pokażę nowe komponenty. Potem wrócimy sobie tutaj i powiem Wam, jakie są moje odczucia z grania w ten dodatek. To jest gra przygotowana do rozgrywki, powiedzmy solo, czy tam dwuosobowej. Ja nie będę Wam tłumaczył, jak dokładnie grać na skrzydłach, dlatego że na moim kanale znajdziecie już film dotyczący ptaków w oceanii, dotyczący podstawki, więc jeśli nie wiecie, jak grać na skrzydłach, to możecie sobie do tych filmów zerknąć. Generalnie idea jest taka sama, macie różne ptaki, które będziecie zagrywać na Waszą planszę, będziecie zdobywać pokarm, będziecie płacić tym pokarmem za ptaki, będziecie składać jajka, te jaja też są potrzebne do zagrywania ptaków na planszę. Będziecie dociągać nowe karty ptaków. Tu macie trzy jakby rodzaje terenów i każdy ptak ma jakieś tam wymagania dotyczące pożywienia, które musicie zapłacić, żeby go zagrać, i terenu, który będziecie tutaj kłaść. Będziecie zdobywać punkty za te ptaki i tak wygląda rozgrywka na skrzydłach w bardzo dużym skrócie. Co dostajecie nowego w tej edycji? Ponieważ nie jest to tylko dodatek, ale jest to jakby też niezależna gra i zapakowane w dużo mniejsze pudełko niż podstawka, to są tutaj pewne zmiany. Ta jakby plansza to jest zastępstwo karmnika. Tutaj rzucacie kościami i kładziecie te kości z pożywieniem, które będziecie sobie mogli dobierać, więc karmnika w tej edycji nie macie. Nie macie też tych plastikowych pojemników na karty, tylko macie tutaj taką planszę, na której możecie sobie wykładać trzy karty jakby rynku, które będziecie mogli w swojej rundzie dobierać.
Plansza gracza wygląda inaczej, bo ma wygląd taki związany bardziej z Azją, ale sama idea rozgrywki jest identyczna, tak jak mówię, trzy rodzaje terenów, w każdym macie 5 miejsc na karty ptaków, kładziecie kosteczkę, zagrywacie daną akcję, wykładacie ptaki itd., itd. Nowością na pewno jest ta planszetka, bo to jest taka planszetka mapy, która jest wykorzystywana w trybie dwuosobowym, tym nowym, o którym za chwilkę powiem, i która jest wykorzystywana również w nowym wariancie solo. Oczywiście możecie dalej grać po staremu, nie musicie używać tego nowego wariantu, on jest jakby po prostu dodatkowy, ale on jest wykorzystywany tylko w grze dwuosobowej, czyli jeśli gracie w 3-4 osoby, nie możecie grać w tym nowym trybie, on się w oryginale nazywa duetu. Dostajecie taki śmieszny, jakby styropianowy, takie wrażenie przynajmniej sprawia pojemniczek. Tu w ogóle wszystko w tej grze jest takie ekologiczne, bo nawet woreczki nie są takie zwykłe strunowe, tylko nie wiem, z jakiegoś takiego białego <laughs> tworzywa. Nowy kolor tych jaj i oczywiście znaczniki pożywienia, których jeśli macie podstawkę i poprzednie dodatki, macie już pewnie całe worki. No i nowe karty. Tych kart jest 90 ptaków i to są kompletnie nowe karty, unikalne, które mają też tam jakieś swoje unikalne, nowe zdolności. Dostajecie tutaj w ogóle, jeszcze to Wam pokażę, oczywiście instrukcję. Jedna instrukcja to jest do gry podstawowej, druga instrukcja to jest do automy i dostajecie instrukcję, jakby cały taki appendix, w którym są opisane te wszystkie zdolności ptaków, celów i tak dalej, więc to jest fajne, że to sobie można poczytać. Te instrukcje do gry głównej i do trybu solo jest w dużej mierze ta instrukcja jest zdublowana, bo ona zakłada, że też możecie kupić właśnie ten dodatek jako taką osobną, niezależną grę dwuosobową, więc też dostajecie instrukcję do trybu solo i do gry podstawowej, ale wszystkie zmiany w stosunku do tych zasad standardowych są odpowiednio oznaczone i tutaj w tych różnych ramkach czerwonych są wytłumaczone rzeczy, co się dzieje, jeśli gracie w tym trybie nowym dwuosobowym. Więc tych ptaków jest cała masa. Jeśli nie chcecie korzystać z żadnych innych nowości z tego dodatku, możecie wziąć po prostu te ptaki, wtasować je sobie do podstawki, czy podstawki z jakimiś innymi dodatkami, które już macie i możecie po prostu wykorzystywać tą talię kart bez tych wszystkich innych rzeczy. Ale jeśli chcielibyście wykorzystywać te nowości, no to tak, oprócz nowego trybu dwuosobowego jest tryb 6- i 7-osobowy. Ja przyznam się szczerze, że nie grałem w tym trybie i raczej pewnie nigdy nie zagram, bo gram głównie solo w porywie no, w kilka osób, 6-7 osób na skrzydłach raczej nie zagram, ale idea tego nowego trybu jest taka, to się nazywa jakoś tam flock mode, czyli tryb takiej gromady powiedzmy, że graczy dzieli się na dwie grupy. W przypadku 6 osób no to są dwie grupy po 3, w przypadku 7 osób jedna grupa 3, druga 4-osobowa. Jakby te grupy mają, każda ma swój karmnik, każda ma swoją wystawkę ptaków, ale mają wspólną planszetkę celów I zawsze jest tak, że jeden gracz z jednej grupy i drugi gracz z drugiej grupy grają sobie jakby równolegle, czyli te dwie grupy grają, można powiedzieć, równolegle. Zawsze jakiś tam przedstawiciel każdej z tych grup rozgrywa swoją rundę i potem to obracamy i kolejni gracze w odpowiednich kolorach rozgrywają swoją rundę. No to jest po to, żeby nie było tak, że teraz jeden gracz ma swoją rundę, a sześciu pozostałych graczy czeka, bo opóźnienie czy jakiś downtime byłby ogromny w tej grze. Więc oni zrobili to tak, że gracze dzieli się na dwie jakby grupy i te dwie grupy grają sobie takie, można powiedzieć, w dwie gry trzyosobowe, ale mają wspólną planszetkę celów, o które walczą. Ale jakby kwintesencja dla mnie przynajmniej tego dodatku to jest ten nowy tryb duetu. I czemu on się różni? W tej swojej jakby podstawie nie różni się niczym, bo tak jak mówię, bierzecie ptaki, zagrywacie pożywienie, jajka i tak dalej, to się nie różni niczym, ale różni się tym, że każdy z graczy dostaje 15 takich znaczników. Te znaczniki są porozkładane na planszy, tak sugeruje instrukcja, w miejscach, gdzie będziecie zagrywać karty ptaków. Oczywiście je możecie sobie położyć obok, ale ważne, żebyście pamiętali, kiedy ich można użyć. A użyć ich można wtedy, kiedy zagracie na waszą planszę kartę ptaka. Czyli wyłożycie ptaka, bierzecie sobie ten znacznik i kładziecie go na którymś z tych pól na tej planszy. Musicie patrzeć po pierwsze musi być odpowiedni region, czyli jeśli ptaka kładziecie w tym regionie na przykład jakimś tam leśnym, to musicie na tym zielonej części, jeśli tam, nie wiem, na terenie wodnistym, na tej niebieskiej części, czyli miejsce, na które położycie ten znacznik, musi odpowiadać temu regionowi, do którego dołożyliście ptaka. I też tutaj musicie popatrzeć po prostu na te ikonki, bo na przykład jeśli do zagrania ptaka musicie zapłaciliście rybkę, możecie położyć tego ptaka tutaj, albo możecie położyć ptaka, jeśli zagraliście ptaka, który ma konkretny typ gniazda, no to też możecie ten znacznik położyć tylko na takim symbolu. Czyli patrzycie jakby w jakim terenie położyliście ptaka, jakie on ma pożywienie, jaki typ gniazda i sobie ten znacznik kładziecie. Kładziecie go na przykład sobie tutaj. I powiedzmy, że tego ptaka, nie wiem, zagralibyście tu i kładziecie sobie ten znacznik w tym miejscu. I teraz drugi gracz też ma swoją planszetkę, oczywiście gra, zagrywa swoje karty i on kładzie gdzieś te rzeczy tutaj. I po to te znaczniki się tu kładzie. Po pierwsze kładzie się je po to, żeby walczyć o cele końca rundy. Dlatego, że cele końca rundy są teraz kompletnie inne i one głównie uwzględniają te znaczniki na tej dodatkowej planszetce. I tu jest na przykład cel pierwszej rundy, to jest taki, że wygrywa gracz, który ma najwięcej znaczników na całej mapie. I ten gracz w pierwszej rundzie dostaje 2 punkty, gracz, który przegra, dostaje 0 punktów. W drugiej rundzie wygranie celu to są 3 punkty, w trzeciej 4, w czwartej 5. Jest na przykład taki cel, że musicie mieć jak najmniej znaczników na miejscach z bonusami, bo niektóre z tych miejsc, na których położycie wasz znacznik, dają wam jakieś premie. Karty, kostkę pożywienia albo na przykład jajko, które możecie sobie automatycznie od razu dołożyć do jakiegoś ptaka, którego macie.
Tu jest cel, który mówi, że musicie mieć jak najwięcej znaczników w terenie leśnym. One są oczywiście dwustronne, ich w pudełku macie 6. Są dwustronne, czyli jest właściwie 12 różnych celów. I gracze tutaj, zagrywając te ptaki, wykładając te znaczniki, walczą o te bonusy, o te premie, które potem się rozlicza pod koniec rundy. Jeśli na przykład nie chcecie położyć waszego znacznika gdzieś na tej mapie, albo nie możecie z jakiegoś powodu, bo już jest takie pole zajęte, możecie położyć go w tym miejscu i w tym momencie w swojej turze, w dowolnym momencie swojej tury możecie odłożyć, odrzucić ten znacznik, jeśli on by był na przykład tutaj, i wtedy możecie albo odświeżyć cały rynek kart, albo odświeżyć cały karmnik. Więc to jest taka, powiedzmy, nagroda pocieszenia, jeśli nie mogliście dołożyć sobie tego znacznika tutaj. I również na samym końcu gry patrzycie na największy obszar znaczników waszych, które ze sobą sąsiadują, czyli są połączone tutaj tymi, jakby te pola tymi kreskami i wtedy dostajecie jeden punkt zwycięstwa za każdy znacznik w tej największej grupie. Czyli jeśli na końcu gry czarny gracz miałby, nie wiem, takie 4 znaczniki gdzieś na przykład, albo 5 znaczników w takiej grupie, na końcu gry dostałby jeszcze 5 dodatkowych punktów za te znaczniki w tej grupie. Czyli ta część rozgrywki z waszą planszą związana nie różni się niczym, ale różni się tym cała rozgrywka, że macie tą dodatkową planszę i tutaj zagrywacie wasze znaczniki, zdobywacie jakieś premie, walczycie o te cele końca rundy i na końcu też zdobywacie punkty za te obszary. I to jest bardzo fajna zmiana moim zdaniem, dlatego że w tej grze podstawowej każdy właściwie gra sobie trochę solo. Jest wspólna oczywiście wystawka kości, jest wspólna wystawka ptaków, ale poza tym każdy na tej planszy swojej robi dokładnie to samo i tylko walczycie po prostu o zdobycie jakichś tam celów na końcu, kto ma najwięcej ptaków takich, siakich, które składają jajka albo mają konkretne jakieś gniazda. A tu dzięki temu, że jest dodatkowa planszetka, na której oboje gracze jakby dokładają swoje znaczniki, no to właśnie po pierwsze walczą o jakieś pola, walczą o jakieś bonusy, mogą sobie zajmować tutaj miejsca na tej planszy i to wprowadza taką dodatkową interakcję między graczami, co jest bardzo fajną opcją. Jeśli chodzi o wariant solo, to też jest właśnie fajne to, że Automa wykorzystuje tą planszetkę i też tutaj dokłada swoje znaczniki. Jeśli graliście w wariant solo, ten podstawowy, no to było tak, że była talia kart, jakaś tam sobie, automy, którą sobie tasowaliście i podczas każdej tury odkrywaliście jedną kartę automy i kładliście ją na taką kartę, powiedzmy, pomocy, taki licznik rund i patrzyliście, która była runda i wykonywaliście tą akcję, która była przy tej rundzie wskazana. Czyli w tym przypadku na przykład automa by zniosła, znaczy zniosła, zabrałaby po prostu jedno jajko z zasobów, które dałoby jej punkty na końcu gry. Teraz jest tak, że dostajecie jeszcze taką drugą kartę pomocy, jeśli gracie w tym trybie duetu z automą i kładziecie ją jakby obok tej karty. I za każdym razem, jak dobieracie kartę automy, robicie coś takiego, kładziecie ją na górę tych kart i teraz w zależności od tego, jaka akcja na tej karcie jest, tam może jest jakaś taka nie najlepsza, ale o, ta by była lepsza na przykład.
to Automa robi to, co tutaj jest narysowane, oczywiście na tym polu, które wskazuje aktualna runda, ale jeśli Automa ma akcję wzięcia ptaka z wystawki konkretnego albo wzięcia ptaka w ciemno, wtedy dokłada swój znacznik na tą mapę. No to odwzorowuje to, że kiedy Automa tak naprawdę jakby zagrywa, powiedzmy w cudzysłowie, kartę ptaka, to też może dołożyć znacznik. I wtedy patrzymy sobie tutaj według tych rysunków, gdzie ona dokłada ten znacznik. I to jest bardzo łatwe, dlatego że jeśli Automa zagrywa, zresztą to macie tutaj opisane bardzo fajnie na karcie pomocy, bo są też karty pomocy. Jeśli Automa bierze kartę w ciemno, no to dokłada taki znacznik, który bazuje na tych ikonkach tutaj. A jeśli dobiera kartę ptaka taką jakby no nie w ciemno, czyli widoczną z wystawki, dokłada znacznik w takim polu, które daje jej tak naprawdę przewagę w konkretnym bonusie, w konkretnej rundzie. Czyli jeśli na przykład Automa miałaby tą akcję, no to po prostu patrzymy, jaka ikonka znajduje się przy polu z tą mapą. Tu mamy przekreśloną kosteczkę. Czy ona idąc od tego rogu próbowałaby położyć znacznik na najbliższym polu, idąc w tą stronę i do góry, które by przybliżyło ją do wygrania bonusu na koniec danej rundy. Jeśli Automa zabrałaby kartę w ciemno, to też rozpatrujemy te rzeczy, tylko rozpatrujemy po prostu według kolejnych pól. Czyli najpierw patrzymy, tutaj jest kosteczka przekreślona, zaczynamy od tego rogu. Kosteczka przekreślona, Automa położy na znacznik swój na polu, który bierze pod uwagę rodzaj gniazda i tutaj mamy różową zdolność i w wodzie. Czyli na terenie wodnistym, na pierwszym polu wodnistym, które dotyczy rodzaju gniazda, czyli byłoby to w tym przypadku to. Brzmi to może trochę zawile, ale jest to naprawdę bardzo intuicyjnie zrobione i bardzo fajne jest to, że Automa walczy też z nami o tą planszę, o miejsca na tej planszy, zajmuje nam pola i walczy też o te bonusy. Ale poza tym rozgrywka solo właściwie jest bez zmian, to jest jeszcze tylko taka różnica, że jest taki nowy tryb Automa's Cache i Automa's Hoard. On też był wprowadzony już w jakiejś tam trochę innej wersji w Ptakach Oceanii i to powoduje to, że jeśli my odpalamy jakąś zdolność ptaka brązową albo z tego co pamiętam białą, która dałaby innym graczom jakieś bonusy, bo są takie ptaki, które dają bonusy nam, ale też innym graczom, to wtedy Automa dostaje takie znaczniki, które na końcu gry wymienia za punkty. I to jest takie coś, jakby to trochę pokazać, znaczy, bo w normalnej grze, no mówię, inni gracze zyskują coś czasem na naszych zdolnościach i to odwzorowuje to, że Automa też zyskuje coś na zdolnościach, które my odpalamy. Ale poza tym jakby bez większych zmian gra się solo. Automa też ma swoje Nowe karty celów, które wskazują, jakie ptaki będzie chciała zabrać. Gracze mają też kilkanaście nowych kart celów. Także możecie ten dodatek spokojnie traktować jako taką niezależną grę dwuosobową albo niezależną grę solo, albo po prostu wziąć ptaki, możecie wymieszać z tymi, które już macie i macie dodatek z nowymi ptakami Azji. Więc tak w skrócie wyglądają te nowe rzeczy i nowe zasady w ptakach Azji. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Ptaki Azji bardzo mi się podobają. Podoba mi się Na skrzydłach, podobają mi się te dodatki, które już miałem i ten dodatek podoba mi się również. Jeśli chcielibyście go kupić tylko dla nowych kart, no to macie 90 nowych ptaków, macie 15 nowych kart celu, więc spokojnie możecie nowe jajka w nowym kolorze i tak dalej. Ale macie te karty, możecie je wziąć, wymieszać po prostu z podstawką Na skrzydłach, czy podstawką i innymi dodatkami. Jeśli macie wszystkie dodatki, dołożycie ten, to nie wiem, tych kart będziecie mieli naprawdę, naprawdę sporo. Ale oprócz nowych kart w tym dodatku jest tryb, po pierwsze ten dwuosobowy, za chwilkę o nim powiem jeszcze, ale jest też ten tryb do grania w 6-7 osób. Nie wiem, czy zagracie w 6-7 osób Na skrzydłach. Ja raczej nigdy nie zagram w takiej ilości graczy. Maksymalnie w Na skrzydłach zdarzyło mi się grać chyba w 4 osoby. Nie mam grupy 7-osobowej, planszówkowej, więc raczej w to nie zagram. Też nie wiem, czy bym chciał akurat tyle osób grać. Ale jest taka opcja, jeśli macie dużą grupę planszówkową i chcielibyście na jakimś takim wieczorze planszowym w to zagrać, jest ta opcja 6-7 osób. Wtedy, tak jak mówię, dwie grupy grają tak jakby trochę równolegle, ale mają te same cele, o które jakby rywalizują. Ale jakby dla mnie najważniejszą, najfajniejszą cechą jest ten nowy tryb dwuosobowy, oprócz oczywiście nowych kart, dlatego że ja w Na skrzydłach najczęściej gram solo, no w porywie dwie osoby, nie wiem, z moją żoną na przykład, i raczej nie gram w tą grę w dużo większym gronie. I tutaj w tym małym pudełku kompaktowym w sumie, bo on jest dużo niższe niż typowe pudełko planszowe, ale też cieńsze, dostajecie kompletną grę dwuosobową i solo. Dostajecie kostki, wszystkie komponenty, wszystko, co macie niezbędne do grania i takie pudełko możecie sobie zabrać na wakacje, możecie sobie zabrać na wyjazd. Jeśli, nie wiem, macie kolegę, koleżankę, żonę, męża i tak dalej i jedziecie na jakieś wyjazdy, możecie sobie zabrać Na skrzydłach w tym momencie i macie kompletną, kompletną grę. Jeszcze pewnie do tego pudełka na opartego byście dopchali jakieś ptaki z podstawki i możecie sobie po prostu pykać Na skrzydłach w tak fajnym, zgrabnym, małym pudełku. Ten tryb dwuosobowy też mi się podoba nowy, bo on dodaje tą planszetkę z tą mapą, na której kładziecie znaczniki. I to zwiększa moim zdaniem interakcję między graczami, bo grając w podstawkę każdy gracz ma tą swoją planszę i każdy gra sobie taką trochę grę solo. Oczywiście macie tę wystawkę z trzema ptakami i macie kości, które sobie możecie podbierać i zabierać, ale tak naprawdę nie ma zbyt dużej interakcji między graczami, no na niektórych kartach może. Tutaj jeśli gracie w ten tryb dwuosobowy nowy, macie nową planszetkę i tak naprawdę rywalizujecie o miejsca na tej planszetce, bo dostajecie punkty potem końca rundy, w zależności od tego, jak ułożycie sobie znaczniki na tej nowej mapie. Na końcu dostajecie punkty za największe obszary waszych znaczników połączonych, więc jest to fajne, bo to dodaje taki tryb trochę większej rywalizacji między graczami. I bardzo fajne jest też to, że w trybie solo, w tym nowym trybie solo, który tutaj jest zawarty, Automa wykorzystuje tą planszetkę mapy, też dokłada znaczniki, jak zresztą widzieliście, jak Wam tłumaczyłem zasady. Jest to bardzo Prosto, w sumie intuicyjnie zrobione, więc fajnie, że Automa wykorzystuje te nowe elementy tego trybu dwuosobowego. Jeśli oczywiście macie ochotę grać w tradycyjny wariant solo, możecie, ale jeśli macie ochotę grać w ten nowy, też możecie. I to jest bardzo, bardzo fajnie, fajnie zrobione, że Automa też z tego korzysta. Więc jest to takie rozszerzenie uniwersalne. Gracie w dwie osoby, znajdziecie coś dla siebie. Gracie w 6-7 osób, znajdziecie coś dla siebie. Jeśli chcecie nowe ptaki, tylko nowe karty celów, też możecie po prostu je dołożyć. Nie wiem, jak będzie w Polsce. Wiem, że na stronie Stonemaier Games, z tego co pamiętam, co słyszałem, jakie zapowiedzi były, tam w przyszłym roku mają się chyba pojawić zestawy samych kart ptaków. Właśnie do Azji, ale też chyba Europy i chyba właśnie do Oceanii. Że nie musicie kupować całych tych pudełek z tymi wszystkimi znacznikami, jajkami i tym wszystkim, tylko możecie sobie kupić same paczki z ptakami, żeby je po prostu dołożyć do podstawki. Tak mi się wydaje. Nie wiem na 100%, jak się mylę, to sorry. Czy tak w Polsce będzie, nie mam pojęcia, co tam Rebel planuje, ale jeśli lubicie na skrzydłach, to wydaje mi się, że ten dodatek to nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba po prostu brać. Macie nowe troszeczkę nowe zasady, nowe cele, nowe karty, nowe ptaki, nowe jajka, nowy tryb dwuosobowy, nowy wariant solo, który bardzo fajnie działa, więc jest tego bardzo dużo. Jeśli nie lubicie na skrzydłach, to nie polubicie. Jeśli macie na skrzydłach podstawkę i nie jesteście fanami dokupywania dodatków, no to pewnie dodatku tego też nie kupicie. Więc nie jest on jakiś taki, żeby teraz bardzo zmienił wasze spojrzenie na tą grę. No chyba że nie wiem, na przykład właśnie nie wiem, jaka cena będzie w Polsce tego dodatku, ale jeśli będzie on tańszy na przykład niż podstawka na skrzydłach, to może jeśli na przykład gracie tylko w dwie osoby, możecie sobie kupić to pudełko jako wasze pierwsze pudełko na skrzydłach, grać w ten wariant dwuosobowy, a potem sobie na przykład do niego dokupić dodatki, czy kupić podstawkę, żeby mieć więcej kart i te karmniki, to wszystko, więc jest tutaj dużo opcji kombinowania. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli macie ochotę postawić mi wirtualną kawę i podoba Wam się to, co robię, link do tej wirtualnej kawy znajdziecie w opisie do tego filmu. Odwiedźcie mnie na Twitterze, Facebooku, Instagramie. Linki też znajdziecie w opisie do tego filmu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Cześć!